Dzień dobry Państwu. Jest południe. Damian i jeszcze jeden pracują w Niemczech jako kierowcy, ale przyjechali do Łomży robić prawo jazdy na większe, na tiry, na większe samochody, żeby jeździli. I powiem dla was, że bardzo dobrze, że chłopcy interesują się e, samochodami, że chcą jeździć, nawet poza granicami większymi samochodami, tirami, ale powiedziałem, że jak posmakują jazdę tirami, to będą, będą wiedzieć, jaka to jazda tirami. Że to nie jest smak samochodami jeździć takimi dużymi, takimi samochodami, które naprawdę... A jeden to taki chudziutki, szczuplutki przyjechał razem z nim, z tym potężnym człowieczkiem i powiem, że zrobili ze mnie, ze mną zdjęcie, zapłacili za zdjęcie, dali podkoszulkę, dali smycz na e, klucze. No, na razie tyle powiem. Deszczyk pada, deszczyk pada, mrzawka taka, ślisko na asfalcie. Uważajcie kierowcy, apel do was, ażeby wy nie było wypadku u was. Ostrzegam was na drogach, bo jest bardzo, bardzo jak taka mrzawka, ślisko. Możecie pójść w rów, albo w drzewo, albo w coś. Mogą być wypadki i to ostre. To uważajcie, noga, jak policjanci mówią, z gazu, mniej na gaz cisnąć i tak dalej. I powiem, że Jechać ostrożnie do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, więcej nie cisnąć, bo może być niespodzianka dla was w każdej chwili, że może być, jak powiedziałem, dla Chryste Panie w rowie albo na drzewie. I po, ale nie życzę nikomu, dla kierowców, dla swoich przyjaciół, ażeby tak było, żeby jeździliście szczęśliwie, dojechaliście od celu do celu szczęśliwie, bez wypadku, żeby towar zawieźliście cały, zdrowy i sami, żeby byliście zdrowe, żeby byliście zawsze szczęśliwi. Żeby wasze rodzice byli zawsze szczęśliwi, radośni, że nie zrobiliście wypadku, nic, dojechaliście szczęśliwie, wróciliście szczęśliwie i tak dalej. Bo, jak powiedziałem na wstępie, w każdej chwili może być niespodzianka. A ta niespodzianka to wiecie jaka jest. Powiedziałem na wstępie. Niebezpieczna, groźna. Czasami może być i śmiertelna. Albo połamanie nóg. Albo coś jeszcze może być. Jeżdżenie na wózku. Każdy pcha się na ten zawód kierowcy, tak jak ja. No, powiem dla was, że każdy chce ten zawód zdobyć. Mój. Każdy chce zasiąść za tą kierownicę wyższą, szerszą, potężniejszą. I myślę, o, jak potężniejsza kierownica, jak większe będę miał lejca, to będą mnie chwalić rodzice, że o jakim tirem jeździ. W Polskę, poza granicami jeździ nawet. Tak, a życzę na zakończenie wam, ażeby wasza praca szczerze płynęła mile i serdecznie. Żeby wy nigdy, a nigdy nie spowodowaliście, dla kierowców zwłaszcza, żeby nie spowodowaliście, żeby wasz patron, jak, jak mówicie, patron Krzysztof, prowadził i mieliście oko bystre, oko mieliście Wszędzie, z przodu, z boku, z tyłu, wszędzie, żeby mieliście oczy i żeby Bóg was, Pan Jezus, Matka Boska chronił od, od nagłej, bo to nagłe może być, niespodziewanego wypadku, niespodziewanej śmierci. Tego wam nie życzę, ale życzę, ażeby Bóg, Pan Jezus chronił was, jak powiedział, od wypadku, od wszystkich nagłych, niespodziewanych zdarzeń, ażeby Bóg, Pan Jezus, Matka Boska was chroniła, zawsze była z wami szczerze i uczciwie. Trzymajcie się.